Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa.
Witam po raz kolejny wszystkich bardzo serdecznie. Opowiem dzisiaj coś krótkiego, takie podsumowanie, trochę prośba, trochę apel, trochę wyjaśnienie obecnej sytuacji. Już streszczam, już opowiadam, bo to ma być krótka opowieść. A więc zaczęliśmy kręcić w budynkach przy byłym P K P. Ten już teraz już nie ma śladu, wszystko jest rozplantowane, równiutko usypane z ziemią. Nie ma śladu po tych budynków, tam był S O K, tam była noclegownia, tam była wieża ciśnień, tam były budynki techniczne, stolarnia i tak dalej. Mamy sporo materiałów jeszcze z tych budynków technicznych, mamy sporo materiału jeszcze z, te, z tego posterunku S O K. Yy, mamy tak dużo tych materiałów, że starczy nam na przynajmniej na kolejne dwa filmy. Potrzebujemy znaleźć osoby, które by nam opowiedziały o tych budynkach. Nie znamy tej historii tych budynków w ogóle. Tam był S O K, tam była stolarnia, jakieś zaplecza techniczne. To wszystko, co na temat tych budynków wiemy. A już ktoś się do nas odzywał, że pracował w tej stolarni rzeczonej. Także prosimy o kontakt, a jak będziemy mieli fajną historię, mamy materiałów filmowych tyle, że zrobimy naprawdę jeszcze dwa ciekawe miejsca z tych właśnie, z historii pod gruzami, czyli z tych budynków, które zostały nam zlikwidowane. To jest taki początkowy, wstępny apel. No jest spore zainteresowanie tymi budynkami. Zrobił się w mieście wręcz trochę nawet szum. Wydaje mi się, że miasto niepotrzebnie obrywa za te, za te zniszczenie tych budynków, bo to jesienią ubiegłego roku zostało przekazane miasto, miastu przez P K P, a P K P doprowadziła te budynki i tą wieżę ciśnień do całkowitej ruiny. W zasadzie te budynki moim zdaniem nie nadawały się do żadnych remontów, ale to jest zdanie moje.
I tutaj na chwilkę przerwę Grzegorzowi, gdyż w tym materiale nie wspomniał, jaką drogą możecie się z nami podzielić wspomnieniami. Dla naszych widzów chętnych nam pomóc w celu uwiecznienia historii tych budynków mamy parę rozwiązań. Swoje wspomnienia możecie pisać na adres widoczny na ekranie, a także w opisie tego filmu. Możecie również nagrać się na dyktafon w waszym smartfonie, opowiedzieć własnymi słowami, jak wspominacie te budynki i wysłać na maila lub podać link do chmury, a my materiał pobierzemy. Możecie Państwo pisać na Facebooku i Messengerze na Tajemnice Gorzowa według Kwiatka. Rozważamy także spotkanie się na przysłowiowym mieście, gdzie pokażemy materiały, które mamy i chętnie na żywo wysłuchamy opowiadań i wspomnień z budynków przy P K P. Oddaję głos Grzegorzowi.
Dobra, teraz o, dalej o tych budynkach P K P. No też kontrowersji, no <laughs> oczywiście zainteresowanie, ludzie się interesują naszymi filmami, bardzo nam się to podoba, oglądalność nam wzrosła, liczba wyświetlonych godzin nam wzrosła, subskrybenci nam wzrośli, no, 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 no cudownie się zaczęło robić.
No i oczywiście ludzie zaczęli do nas pisać, głównie w komentarzach na YouTube. Co jest z tą noclegownią nie halo? Opieramy się na materiałach, które znaleźliśmy, które nam przekazano. A przekazano nam materiały, że na, w tej noclegowni rzeczonej, na, na drugim piętrze, na ostatnim piętrze, mieszkała rodzina związana z koleją, powiązana. Długo mieszkała, do końca lat osiemdziesiątych bodajże, a może nawet dziewięćdziesiątych. No i tak, <laughs> w trakcie wyświetlania filmu okazało się, że są lokalizacje różne, że rodzina ta mieszkała na parterze, że mieszkała na pierwszym piętrze, że mieszkała na drugim piętrze, czyli mamy całkowity komplet. Moim zdaniem lokalizacja, jak wygląd tych mieszkań, stawiałbym, że mieszkała na parterze, ale to nic pewnego. Być może w przeciągu dziesięcioleci samo to wynajmywanie tych mieszkań tej rodzinie się zmieniało. To też nie można wykluczyć. Jeżeli chodzi o zdjęcia z wieży ciśnień, to też wywołało pewne kontrowersje, gdyż jest zdjęcie wieży ciśnień, dźwig, który rozbiera tą kopułę u góry, tą nad wieżą ciśnień. To, to jest zbiornik, to jest kopuła i rozbiera w trakcie rozbiórki i tej wieży ciśnień, bo ona była częściowo rozebrana. Jest takie zdjęcie, które faktycznie... Dlaczego my nadaliśmy, że to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, chociaż w zasadzie yy, na pewno to nie był czterdziesty piąty, yy, bo to znaleźliśmy te zdjęcie na niemieckim vlogu jakimś opisującym yy, ucieczkę z Landsberga mieszkańców Niemców w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i tam była wklejona ta, te rzeczone zdjęcie i to nas troszeczkę zmyliło. Powinniśmy wykazać się większą ilością, a nie wykazaliśmy się, przepraszamy. Oczywiście nie jest to zdjęcie z czterdziestego piątego. Podobno jak zdjęcie wieży ciśnień. Przed nim stoi lokomotywa, z tyłu jest wieża ciśnień. Tu już można się wahać, ale prawdopodobnie to też nie jest zdjęcie naszej wieży ciśnień. Także nie dotarliśmy specjalnie, oprócz tego jednego zdjęcia, gdzie ewidentnie na pewno jest wieża ciśnień, tam gdzie jest ten dźwig i rozbiórka, to specjalnie wieży ciśnień więcej zdjęć nie mamy. Tak samo nie wiedziałem, że tej piłki już takiej metalowej, co była wieżą ciśnień na terenie szpitalu psychiatrycznego, też już nie ma. Też podobno w zeszłym roku już ją rozebrano. Ja jakoś niedawno widziałem, ale widocznie, jak tak widzowie piszą, to widocznie tak jest. Na tym zakończymy taki cotygodniowy, krótki materiał dotyczący takich spraw bieżących. I jeden apel jeszcze na koniec. Kochani, subskrybujcie nasz kanał.
Mamy takie wykazy i okazuje się, że osiemdziesiąt procent naszych widzów nie subskrybuje naszego kanału. Tam jest dwadzieścia dwa procent to subskrybenci, a siedemdziesiąt osiem procent to są osoby, które nie subskrybują naszego kanału. Prosimy wcisnąć subskrypcję. W czym to pomaga? Pomaga nam to w tym, żeby się przebić w oglądalność na YouTube. Będziemy lepiej pozycjonowani. Zapraszamy na Tajemnice Gorzowa oraz Tajemnice i Wędrówki. A już w najbliższy piątek udamy się do Lubna, pałac w Lubnie i mroczne czasy nazizmu. Będzie o Hitlerze. Będzie fajnie.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa.